Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie oczywiście najnowsze patch notesy, które właśnie pojawiły się na serwerach testowych w A F K Arenie, czyli patch notesy jeden kropka sto trzydzieści trzy. Na początek standard, nowa postać, nową postacią będzie Ateus, Pride of Arbor i będzie to postać z frakcji Leśnych Istot. Będzie oczywiście dostępna dla niego Arena Prób, na moim kanale będzie dostępna z samego rana w momencie wypuszczenia jej na serwery główne. E, także standard, znowu lecą z postaciami, no myślę, że tempa nigdy nie zwolnią tutaj. Myślę, że ten temat możemy pominąć całkowicie, to się już raczej nigdy nie zmieni, ewentualnie może przyspieszyć. Następnie mamy nową podróż cudów, tym razem normalną taką podróż cudów jak zawsze, o nazwie Trial of Sage i będzie dostępna szesnastego stycznia na serwerach testowych, pewnie w okolicach dwudziestego stycznia, tak mniej więcej na serwerach głównych, przynajmniej tak mi się wydaje, tak zazwyczaj było. No i powrót eventu o nazwie Bitwa Krwi szesnastego stycznia na serwerach testowych i troszkę później pewnie parę dni na serwerach głównych. Bitwa Krwi to jest ten fajny event, no może nie dla każdego, ale dla mnie jest to jeden z fajniejszych eventów. E, to jest ten event, gdzie wybieramy postacie losowo, znaczy wybieramy, dostajemy postacie losowo dziesięć i z dziesięciu wybieramy pięć, żeby te postacie się biły e, z drużyną przeciwnika, więc generalnie według mnie jest to jeden z lepszych eventów, który może dawać frajdę, no i na pewno występuje tutaj syndrom jeszcze jednej rundki, przynajmniej u mnie. Czasami łapałem się na tym, że niby chciałem zagrać tam dwie, trzy rundki, a później się skończyło na godzinie. No i tak to by wyglądało. Następnie zoptymalizowano funkcję kopiowanie formacji. O tym była wzmianka w liście od twórców bodajże. Tutaj chodzi generalnie o to, że jeżeli, mm, używamy formacji na jakiejś rozgrywce, no to te formacje zostaną skopiowane do innych rozgrywek. No i tak samo kolekcje, e, używane przez bohaterów w tych formacjach zostaną tak samo skopiowane. E, czyli dajmy na to, że jeżeli użyjemy, nie wiem, formacji jakiejś na kampanii, e, no to ta formacja zostanie przekopiowana na wieżę, przynajmniej ja to tak rozumiem. E, no i wszystkie kolekcje i tak dalej zostaną również skopiowane. Zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce, no na razie tutaj poczekajmy, zobaczymy. Następnie zoptymalizowano zasady działania frakcyjnych, e, kart, czyli tych kart, które dostajemy w tawernie, które dostajemy na przykład z różnych tam rozgrywek, e, do ekwipunku. Tutaj prawdopodobnie chodzi o to, że te karty będą mogły zostać użyte jedna po drugiej, ja to tak rozumiem, ewentualnie kilka naraz, bo tutaj chodzi o to, e, że to są te karty, w których wybieramy frakcje, to nie są karty frakcyjne bezpośrednio, e, tylko to są te karty, w których wybieramy frakcje, no i być może będzie można użyć kilku naraz, no nie wiem, tak samo musimy poczekać, jak to będzie wyglądało.
No i tutaj dwa podpunkty następne to jest tak naprawdę zbawienie dla wielu graczy. Aczkolwiek według mnie jakieś cztery lata za późno, no bo mamy już prawie pięć lat A F K Areny. Ludzie piszczą, krzyczą o tym już od trzech lat chyba i w końcu po tylu latach, w końcu muszę to powtórzyć i podkreślić wyraźnie, poszli po rozum do głowy i to zrobili. Ja w to do tej pory nie wierzę, jak przeczytałem ten podpunkt, to ja myślałem, że śnie, bo nie spodziewałem się, żeby kiedykolwiek to nastąpiło, ale jednak zoptymalizowano maksymalny limit dla złota, doświadczenia i esencji w torbie. Czyli pamiętacie, na pewno znacie dobrze sytuację, że jeżeli zbieraliście troszkę więcej, karta astrologa i tak dalej, znacie to z moich filmów, streamów, z summonami, po prostu tam co chwilę jak robi się duże ilości summonów na przykład na astrologu, to co chwilę trzeba otwierać to doświadczenie, zrobi się kilka summonów, znowu otwierać, robimy summony, znowu otwierać, teraz limity będą większe w końcu. Zoptymalizowano również tak samo limity wszelkich skrzynek z wyborem, czyli jeżeli dostaniemy skrzynkę i tam do wyboru będzie złoto, doświadczenie, esencja, to tych skrzynek będzie można mieć teraz w plecaku więcej niż do tej pory, także te dwa podpunkty bardzo mnie cieszą, chociaż jak dla mnie powinny zostać już tak naprawdę te rzeczy wprowadzone parę lat temu, no ale lepiej późno niż wcale. Jeszcze tylko wieża międzywymiarowych do kompletu i myślę, że będzie ok. Zoptymalizowano również tutaj ustawianie drużyny, ja to tak rozumiem, w trybie przygotowawczym, czyli wiecie, wybieramy jakąś walkę i tam mamy ekran przygotowania, gdzie wybieramy postacie i tak dalej. I od teraz gracze będą mogli przejrzeć sobie wszystkie bestie dla każdej drużyny, czyli jeżeli będziecie mieli walkę z pięcioma formacjami, to prawdopodobnie to będzie wszystko bardziej przejrzyste, bo tak musimy klikać pojedynczo w każdą drużynę, żeby zobaczyć, jaka tam jest bestia. Teraz będzie można to chyba łatwiej zobaczyć, bez po prostu klikania bezpośrednio w każdą drużynę. Tak mi się wydaje, no bo to jest jedyne logiczne wytłumaczenie. Następnie dodano nową opcję do ustawień, czyli od teraz chodzi tutaj generalnie o umiejętność ostateczną postaci przebudzonych, o te specjalne animacje. Do tej pory mogliśmy to włączyć lub wyłączyć, teraz będzie opcja, żeby po prostu w trakcie bitwy tylko i wyłącznie raz ta umiejętność się wyświetlała, ta animacja specjalna, a później już nie. Czyli jeżeli będziemy używali na przykład, nie wiem, przebudzonej Tailin i ona użyje pięć razy na przykład swojej zdolności ostatecznej w trakcie bitwy, to animacja będzie widoczna tylko i wyłącznie przy pierwszym użyciu, przy czterech kolejnych już nie. Następnie mamy nowy rozdział na kampanii, sześćdziesiąty trzeci. No i oczywiście sześćdziesiąty drugi będzie troszkę łatwiejszy niż do tej pory. No dla mnie te rozdziały to jest kosmos, tam zanim na sześćdziesiątym się znajdę ja na przykład, to już będzie pewnie siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt rozdziałów. No ale tak to działa, wiadomo.
Tutaj żadnym zaskoczeniem to nie jest. No i kilka zmian dla dwóch bestii w sumie i dla Solis, aczkolwiek nie są to jakieś poważne zmiany, także dla bestii Słodkiej Pandy, czy też Rolo Pandy, jak kto tam woli, bo w sumie miała dwie nazwy, jakby nie patrzeć, zoptymalizowano opis umiejętności na poziomie szóstym, tylko i wyłącznie opis umiejętności o nazwie Up and Away. No i aktualne efekty nie zostały zmienione, tylko zmienił się opis, to wszystko. I zoptymalizowano również dźwięki dla tejże bestii w trakcie bitwy, czyli może wydawać inne dźwięki. Nie wiem, czy tam był jakiś błąd, czy jakieś glitche były, czy po prostu stwierdzili, że jednak inne będzie miało odgłosy, ale to jest taka mała zmiana. Ja na przykład gram bez głosu, bez dźwięku w A F K Arena, więc dla mnie to jest tam zmiana, która nie ma znaczenia. Jeżeli chodzi o Solis i Talizmana, to w sumie nie wiem dokładnie, o co chodzi, bo ja to rozumiem w ten sposób, że zoptymalizowano koszt wydajności jej umiejętności i mechanik generalnie. Czyli nie wiem, być może chodziło o to, że niektórym osobom lagowało czy coś, zacinała się gra przez to, że dużo się działo na ekranie. No i tutaj efekty nie zostały zmienione, więc być może faktycznie chodzi o tą wydajność gry, a nie o coś innego. I tak samo o Talizmana, dokładnie to samo. Jeżeli chodzi o bestię, no być może po prostu niektórym osobom na słabszych sprzętach, nie wiem, zacinała się gra, bo tutaj ewidentnie chodzi o wydajność, tak? Yy, tak jak mówię, żadne efekty nie zostały zmienione, tylko chodzi o wydajność, nic więcej. Więc na koniec skrócik, streszczenie jak zawsze. Nowa postać z leśnych istot, będzie to Ateus, Pride of Arbor i Arena Prób dla niego. Nowa, normalna podróż cudów o nazwie Trial of Sage. Nowy event, Bitwa Krwi. To mnie bardzo cieszy, bo to jest fajny event według mnie. Zoptymalizowano właśnie kopiowanie formacji, które będą przechodziły na inne rozgrywki. Zmiana, jeżeli chodzi o te zwoje frakcyjne, z wyborem frakcji dokładnie. Następnie to właśnie te podpunkty, o których wspominałem. ZWIĘKSZONE limity dla złota, dla doświadczenia, dla esencji, dla skrzynek z wyborem. Dóbr, że tak powiem, ze skrzynek. No i właśnie te skrzynki też będą mogły być w większych ilościach przechowywane w torbie. Zoptymalizowano również właśnie ten ekran przygotowania, gdzie będzie można podejrzeć wszystkie bestie. Nowa opcja dla przebudzonych bohaterów, że będzie można ustawić, że tylko jeden raz się wyświetla ta specjalna animacja, później już nie. Nowy rozdział sześćdziesiąty trzeci, no i te zmiany dla postaci, które dosłownie przed chwilą omówiłem. Więc patch notesy według mnie takie, no w sumie zwykłe, jakby nie patrzeć, nie? Nowa postać, nowa podróż cudów, nowy event, nowy stary event w sumie. No i tyle, nie? Tak specjalnym takim wyróżnieniem to jest chyba podpunkt piąty i szósty z naciskiem na piąty, bo jakoś ja ze skrzynkami nigdy problemu nie miałem, bo skrzynki otwieram zazwyczaj na bieżąco. Ten podpunkt piąty przede wszystkim, bo w sumie zbliżają się moje summony, jakby nie patrzeć, i wiele innych summonów, które będę robił prawdopodobnie na streamach w najbliższym czasie. Więc to mnie bardzo cieszy, że nie będę musiał w końcu latać nie wiadomo ile razy i otwierać tych wszystkich, zwłaszcza esencji. To jest na pewno bardzo fajna sprawa. Jeżeli macie swoje zdanie na temat tych patch notesów, to śmiało w komentarzach. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę wam miłej reszty tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.